W tym zadaniu wyznaczymy zbiór wartości takiej funkcji. Zauważmy, że w tej funkcji, w jej wzorze pojawia się wartość bezwzględna z cosinus x. Pamiętajmy, że każde wyrażenie z wartością bezwzględną jest zawsze nieujemne. Ponadto cosinus osiąga maksymalną wartość równą 1. Widać to na wykresie. Niż tutaj mamy wartość maksymalną równą 1. Ponadto, gdybyśmy na ten wykres, na funkcję cosinus x nałożyli tutaj wartość bezwzględną, to to przekształcenie polega na tym, że zamalowujemy te części wykresu, które są nad osią x. To wszystko musielibyśmy zamalować. Natomiast to, co jest pod osią, musielibyśmy odbić symetrycznie do góry. O, w ten sposób. Tak wyglądałby wykres. I teraz ładnie widać, że wartość bezwzględna z cosinus x przyjmuje następujące wartości. Najmniejszą wartością jest 0, natomiast największą, maksymalną wartością takiej funkcji jest 1. Teraz wróćmy do wzoru funkcji i popatrzmy na nią pod kątem kolejności wykonywania działań. Tutaj, w tym działaniu na początek powinniśmy wykonać mnożenie. Dlatego to mnożenie przeniesiemy do naszej nierówności. Czyli tutaj pomnożymy obustronnie przez 5. Wówczas z lewej strony zostanie 0, z prawej strony otrzymamy, no po środku otrzymamy 5 razy wartość bezwzględna z cosinus x, natomiast z prawej strony mamy piątkę. 1 razy 5 to 5. Następnie wykonalibyśmy to odejmowanie. Więc odejmujemy tutaj od całej nierówności trójkę. Wówczas z tej strony otrzymamy minus 3, po środku otrzymamy 5 razy wartość bezwzględna z cosinus x odjąć 3 i 5 odjąć 3 to jest 2. No i zwróć uwagę, że wewnątrz tej nierówności pojawił się wzór funkcji f od x. I widzimy, że ta funkcja zawiera się w liczbach od minus trójki do dwójki. I to jest zbiór wartości tej funkcji. Zbiór wartości funkcji f to przedział liczb od minus trójki do dwójki. Przedział jest obustronnie domknięty, ponieważ są dopuszczone tutaj równości w tych dwóch liczbach. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!